Nitro ujawnił stan swojego konta bankowego.
Powiedz, ile masz hajsu?
Na koncie? Co nie wiem, ile na firmie będzie.
Mateusz Spysiński bardzo nieładnie skomentował tego TikToka. Twórcy Minecrafta zapowiadają kolejną nowiutką grę z tego uniwersum. Bedoes pokazał się zajebiście w podcaście Gargamela i Bartka oraz Quebo jasno daje do zrozumienia, jakie ma plany na przyszłość. Zaczynamy. Friz od dłuższego czasu zapowiada na story jakieś grube projekty, tym razem chodzi o piosenkę, którą zlikował u siebie na TikToku. Na ficie jest Mister Polska. Powiem szczerze, że zawsze jak wchodzę u niego na Instagrama, to słyszę: teraz mam zajebiście mocny projekt i za każdym razem jakoś tak, nie wiem, przechodzi mi to przez palce.
Szkr, szkr, szkr. Gdzie moje ziomeczki, bo mam dzisiaj dobry humor.
Mordo, wypadł mi z kieszeni cały plik, plik, plik.
Ludzie narzekają na rymowanie słowa humor z skryt. No wiadomo, to nie jest chyba rym górnolotny, ale raczej coś takiego jest w muzyce normalne i wydaje mi się, że narzekanie na takie rzeczy skończyło się już trzy lata temu. Bedoes wziął udział w dwóch typów podcast, czyli podcaście prowadzonym przez Gargamela i Bartka, i opisał to jako najważniejszą rozmowę, jaka została nagrana w jego całym życiu. Tak jak zawsze w tym programie wszystko było bardzo humorystycznie przedstawione, więc bez żartów nie spodziewałbym się tam raczej jakichś bardzo poważnych tematów. Warto zaznaczyć, tak jak ktoś w komentarzu zauważył, że Bedoes odnalazł się wspaniale w tym humorze. Nie wiem, czy ma z nim styczność na co dzień, ale duży szacunek za pokazanie się tak, jakby faktycznie w tym podcaście uczestniczył od samego początku.
Mam tutaj quiz. Czy masz ciemną stronę?
Czy mam ciemną stronę?
Tak, przyznaj się. Co robisz, kiedy nocą nie możesz zasnąć? A. Oglądam jakiś horror.
Kiedy nie mogę zasnąć, oglądam horror.
Tak, tak się zestresować, że...
No, żeby zemdleć.
że cię...
Tak.
C. W ciemnym pokoju staję w oknie, patrzę w księżyc i marzę o tym, żeby zmienić się w wilkołaka. Ciekawe, która opcja jest z tych mrocznych. Więc, które?
Nie wiem, czy mogę to polecić jako konieczne do posłuchania, ale na pewno lista tematów z opisu pomoże wam podjąć decyzję. Xbox Game Pass weszło w kolaborację z Riot Games i między innymi dodaje do swojej oferty odblokowanie wszystkich postaci w Valorancie i w League of Legends. Zmiana wejdzie w życie dopiero w zimę, no ale gracze Lola są już wystarczająco sfrustrowani, no bo na odblokowanie wszystkich postaci niektórzy musieli poświęcić naprawdę dużo czasu. Trochę ich rozumiem, ale trochę też uważam, że zmiany są potrzebne, no i ja, mimo tego, że naprawdę zdaję sobie sprawę z tego, jakie to może być dla niektórych krzywdzące, w końcu powinni ludzie mieć odblokowane wszystkie postacie, żeby móc kombinować ze strategiami i ogólnie testować sobie różne czempiony, zanim znudzi im się gra. Mateusz Spysiński bardzo nieładnie skomentował tego TikToka. Generalnie nie wiem, czemu on to zrobił, najwyraźniej nie za bardzo przejmował się konsekwencjami. Kompletnie mnie to nie obchodzi, ale założę się, że wiele osób chętnie na ten temat podyskutuje. Team X trzy wypuścił kawałek pod tytułem Hotel Familia i zanim skipniecie to, co teraz mówię, ze względu na to, że chodzi o kolejną piosenkę Teamu X, no to powiem chociaż, że jest naprawdę niezła. Ja generalnie jakoś nigdy specjalnie nie krytykuję piosenek youtuberów, więc podobnie jest po prostu w tym przypadku, ale od pierwszej minuty i chyba czterdziestej szóstej sekundy jest naprawdę zajebiście i szczerze nawet mi umiejętności ludzi, którzy to wykonywali od tamtego momentu, bardzo zaimponowały.
To nie mafia,
Jedni powiedzą, że takie samo jak inne, drudzy, że nie, więc po prostu zachęcam do przesłuchania samodzielnie, szczególnie od znacznika czasowego, który wam podałem. Gościem trzysta czterdziestego czwartego Hejt Parku okazał się być Nitro i tutaj mieliśmy do czynienia z wieloma poważnymi tematami, tak jak to na Hejt Park przystało. Między innymi, co wielu z jakiegoś powodu interesuje, Nitro zdradził, ile ma na koncie.
Dobra, tak się chcesz chwalić, to powiedz, ile masz hajsu.
Mój majątek? Co nie wiem, ile na firmie będzie. Ja na koncie z bańkę dwieście mogę mieć teraz.
A w jakichś nieruchomościach coś?
Yy, kupiłem dom mamie w Hiszpanii.
Moim zdaniem program naprawdę dobrze wyszedł. Nitro pokazał się tak, jakby po prostu usiadł na streamie i poruszał te tematy, które widzowie zapodadzą na czacie. Udzielił bardzo wielu ciekawych odpowiedzi, które mam wrażenie jako szoty by się mocno wybiły, a tak to jakoś w tym natłoku pytań chyba gdzieś znikną w tłumie. Trzy godziny to naprawdę długa rozmowa, ale kręci za te wyniki i zbiera bardzo dobre opinie. Szczególnie polecam posłuchać tym, którzy nie znają Nitra, chcieliby się jakoś w jego twórczość zagłębić, może o nim słyszą, a nie wiedzą tak naprawdę, co to za człowiek. To jest bardzo dobry materiał, żeby się z tym zapoznać. Walka Denisa Załęckiego i Don Diego miała odbyć się normalnie na High League trzy, ale z powodu zamieszek na widowni, co już opisywaliśmy sobie w poprzednim filmie, niestety do niej nie doszło. Federacja informuje, że każdy, kto kupił pay-per-view i bilet na galę, będzie mógł tą walkę obejrzeć dwudziestego czerwca na platformie High Life T V, tam gdzie była High League trzy transmitowane. dwudziestego czerwca, godzina dwudziesta. Jeszcze organizatorzy podają, że odbędzie się w specjalnym miejscu. Możecie napisać, co obstawiacie. Ja osobiście obstawiam ring Gromdy. Quebonafide wypuścił kawałek, a w jego opisie podsumował tak naprawdę informacje, które od dawna krążą w sieci, ale nie były skumulowane w całość. Info dotyczy oczywiście zejścia Quebonafide ze sceny muzycznej. Postanowiłem sprzedać część moich udziałów w QueQuality. Nie czuję się w tym i wolę się skupić na własnych poczynaniach, których mam w planach sporo. Potem potwierdza, że ma sporo kawałków w zanadrzu, głównie z zagranicznymi artystami i te numery pewnie będą pojawiać się w jakiejś luźnej formie co jakiś czas. Jeżeli chodzi o Quebonafide, nie mam planów związanych z tą postacią, ale może się to zmieni. Ostatnia trasa koncertowa faktycznie była ostatnia, ale w sumie może jeszcze jakieś koncerty się pojawią, ale w zasadzie odradzam się ich spodziewać. Sami to zinterpretujcie, bo ja po prostu czuję, jakby informował, że będzie sobie na spokojnie podejmował decyzję na bieżąco, co w zasadzie nie jest żadną przełomową informacją. Na ekranie teraz widzicie listę rzeczy, które wymienił jako te, którymi planuje się w przyszłości zająć i chyba jasno widać, że nie znika w całości z internetu. Robert Lewandowski wystąpił gościnnie w podcaście u Wojewódzkiego i Kędzierskiego. Pierwsze pytanie, jakie mi się nasuwa, to dlaczego podczas całego podcastu nie ma wideo, a na shotach z tego samego podcastu na tym samym kanale wideo już jest. Rozmawiali między innymi o odejściu Lewandowskiego z Bayernu, tak jak powiedziałem we wstępie, ale wydaje mi się, że z całego podcastu można wykrzesać o wiele więcej. Robert Lewandowski jako jeden z najlepszych sportowców w historii naszego kraju jest dosyć ciekawą postacią do poznania, szczególnie tak troszeczkę prywatniej, bo tutaj nie gadają o sporcie, a bardziej tak naprawdę o samym Robercie. Po prostu warto tego posłuchać. Ludziom w komentarzach też bardzo się spodobało, więc zachęcam. Na oficjalnym kanale Minecrafta pojawił się bardzo ładny zwiastun nowej gry o nazwie Minecraft Legends. Pokazują tylko kilka sekund gameplayu po bardzo ładnym cinematiku, tak jak to już mają w zwyczaju. Ja powiem krótko, że grałem w Minecraft Dungeons, to też jest jedna z gier, które Minecraft wypuściło w tym całym uniwersum. Gra jest świetna i szczerze polecam do pogrania ze znajomymi, bo to są gwarantowane godziny mega dobrej zabawy, ale niestety ma ograniczony content. Zresztą w Minecrafcie, jeżeli chodzi o tryb jednoosobowy, jest podobnie.
Brakuje mi trochę tego, żeby zrobić z Minecraft Dungeons coś takiego jak Albion Online i mam nadzieję, że ta nowa produkcja Minecraft Legends trochę bardziej uderzy w te potrzeby graczy, a nie do końca skupi się na takim dobrym, ale troszeczkę mało mainstreamowym wykonaniu. Oczywiście temat jest bardzo szeroki i nie będę na niego zabierał za dużo czasu. Wydaje mi się, że te gry mają duży potencjał, uniwersum Minecrafta jest strasznie silne i bardzo mocno im kibicuję. W internecie relaksująca muzyka jest niesamowicie popularna. Macie radia, które przez dwadzieścia cztery godziny ogląda minimalnie kilkadziesiąt tysięcy osób oraz milionowe kanały, które robią tak naprawdę chore wyniki. Zawsze gdy coś jest bardzo pożądane przez ludzi i jest na topie, tak samo jak właśnie ta muzyka, no to ma swoje mainstreamowe gatunki mainstreamowych artystów, których po prostu słucha większość osób, którzy natykają się na tą muzykę, bo to jest coś, na co tak naprawdę, jeżeli zagłębiasz się w temat, nie idzie się nie natknąć. Ale wiele osób ma tak, że po prostu nie siedzi im ten rozchwytywany styl, no i muszą bardziej zagłębiać się w tą kulturę i szukać podziemnych artystów, którzy trafią akurat w ich gust. Jednym z takich artystów jest Cyter, który jest bardzo dużą częścią kanału, który teraz oglądacie, a w tle leci jego najnowszy kawałek z gatunku synthwave. Jeżeli ty akurat lubisz takie kosmiczne brzmienia i syntezatory, to w opisie masz link do jego mediów, w tym oczywiście do Spotify'a i do wielu innych kawałków, które z czystym sumieniem bardzo polecam. Ode mnie to tyle, jeżeli się podobało, zostaw coś po sobie, wpadnij do Cytera, odcinki są regularnie, więc do usłyszenia niedługo.